Dzień dobry. Idziemy do tematu piątego. Tematu, w którym właściwie najlepiej by się poczuli Francuzi, bo oni bardzo to lubią. A co lubią Francuzi? Dają im okejkę? Rewolucją, przede wszystkim zmianom ustrojowym i dzisiaj nastąpi pierwsza taka ważna zmiana, bo tematem będzie Republika Francuska. Pierwsza Republika Francuska. Oglądamy. Na temacie poprzednim mówiliśmy sobie o tym, że wybuchła rewolucja, że upadła Bastylia. A propos, kiedy ona upadła? Dokładnie, 14 lipca, rok 1789. Elegancko. W każdym razie, od tego momentu we Francji dużo się działo. Zmiany były bardzo intensywne i tak naprawdę dotyczyły nie tylko władz, króla, królowej, do których jeszcze dzisiaj będziemy wracać, ale przede wszystkim mieszkańców. Pojawiały się broszury, ulotki, pojawiały się wystąpienia polityków, którzy nawoływali do wolności, równości i braterstwa. No i tutaj w zależności od pozycji społecznej, którą dany Francuz wówczas piastował w tym państwie, będzie mógł to przyjąć albo z entuzjazmem, <laughs> albo z przerażeniem. I generalnie z dworu francuskiego, ale też i z Europy, i ze społeczeństwa francuskiego dobiegały raczej sprzeczne działania. Znaczy, generalnie one mówiły o tym samym, natomiast skutki i oczekiwania wobec tego, co się będzie działo, były zgoła inne. Bo tak na przykład taka Hiszpania, takie Prusy czy Austria, no bały się tego, żeby ta rewolucja nie przesiąknęła na ich dwory, żeby tam nie doszło do tragedii. Zarówno tego się bano, jak i tego, że Ludwik XVI i Maria Antonina mogą stracić życie. Więc generalnie to mógłby być na przykład dobry przykład dla innych państw, które będą w przyszłości chciały taką rewolucję wprowadzić u siebie, więc tak nie chcemy. Z kolei, jeżeli chodzi o Francję, to tam na poprzednim temacie zakończyliśmy sobie na tym, że wybrano członków Zgromadzenia Prawodawczego i zaczęli tam dominować żyrondyści. I oni mówili, że rewolucja powinna przenieść się na inne państwa europejskie. No i tutaj się włącza też król, który mówił o tym, że okej, wojna będzie całkiem fajnym wyjściem, więc on jest za wojną. Tyle, że żyrondyści liczyli jednak na to, że wojna będzie zwycięska i że ta rewolucja rozpełźni się po całej Europie, a król raczej liczył na to, że Francja przegra i będzie uratowany, bo te państwa sąsiednie to raczej są za nim niż za takimi żyrondystami i za całą tą rewolucją. Idziemy sobie do roku 1792, bo tam wydarzyły się dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, Francja wypowiedziała w kwietniu wojnę Austrii. Zaraz do tego wrócimy. A druga kwestia to był taki pan jak Claude Joseph Rouget de Lisle. Nie wiem, nie znamy go i w sumie nie musimy, ale to on napisał Marsyliankę, czyli ten hymn państwowy we Francji, którym Marsylianka oficjalnie będzie od 1795 roku, no po dzisiaj, po dziś dzień. Więc generalnie możemy śmiało powiedzieć, że wszystko w tej rewolucji jednak się zapoczątkowało, a my wracamy do tego, co Francja Zrobiła z Austrią, no bo król, tak jak powiedziałem, liczył na coś innego. Francuzi atakują Austrię i generalnie zajmują ich posiadłości, a to było dosyć dużym ciosem. Posiadłości były w Niderlandach, czyli blisko Francji, więc francuscy żołnierze dosyć szybko zaczęli, można powiedzieć, że myśleć hura optymistycznie, jednak nie brali pod uwagę jednego, że byli słabo wyszkoleni i źle wyposażeni. Początek wojny brzmi podobnie jak powstania polskie, tylko że my będziemy o nich mówić w XIX wieku. Na początek zaskoczenie, na początek szok, bo wygrywamy, a później przegrywaliśmy, więc generalnie tutaj ten początek jest całkiem fajny, natomiast jak będzie później? A będzie niestety tylko i wyłącznie gorzej. Ponieważ po pierwsze, Maria Antonina, która pochodziła z Austrii, była córką Marii Teresy Habsburg, jednej z najbardziej charakterystycznych kobiet w oświeceniu, choćby dlatego, że Maria Antonina była 15. dzieckiem tej kobiety, więc no, mimo wszystko pochodzi z Habsburgów, więc jest z Austrii i ona wyjawiała Austriakom plany dowódców francuskich, co umożliwiło im kolejne szybkie i łatwe zwycięstwa. A sytuacja była jeszcze gorsza, ponieważ niestety do wojny, niestety dla Francji oczywiście, w lipcu w 1792 roku do wojny włączają się Prusy. I tutaj taka mała uwaga, ponieważ z podstawy programowej nie wiedzieć dlaczego, ale wyleciały Wam monarchie absolutne w oświeceniu. Ja ten temat zrobię jako ten bonusowy w tym rozdziale. On będzie na końcu, tuż przed powtórzeniem. No bo troszkę o Habsburgach, o Hohenzollernach czy o Romanowach należy wiedzieć. Choćby dlatego, nawet pal licho ten temat, ale choćby dlatego, że to będą nasi przyszli zaborcy. Więc musimy wiedzieć, jak oni się rozwijali, co tam się działo. Ważna kwestia. A my wracamy sobie do republiki tworzącej się, Republiki Francuskiej. Na koniec tematu poprzedniego był taki fajny schemacik. Tam byli górale, tam była prawica, lewica i tak dalej. Więc ten schemat powolutku przestaje być aktualny, ponieważ wydarzenia, które mają miejsce w trakcie wojny, bardzo mocno wpłynęły na Francję. Co się zmieniło? Przede wszystkim to, że król został oskarżony o zdradę i trzeba by się było go po prostu pozbyć, a najlepiej go aresztować, żeby już nie plątał. Więc został aresztowany, ponieważ przeprowadzono taki, powiedzmy, że à la szturm przez sankiulotów oraz przez ochotników z prowincji, zorganizowany przez Jakobinów, którzy uznali, że król jest zdrajcą, no i trzeba go aresztować. Więc go aresztowano i było to już w sierpniu roku 1792. Te wydarzenia miały też bardzo duży wpływ na to, co będzie działo się w parlamencie, bo z tego schematu praktycznie już nic nie zostało. Tam byli górale i ci górale przejmują władzę w nowym parlamencie, bo odbyły się nowe wybory powszechne, no ale powszechne na tyle, że tylko mężczyźni mogli głosować. Nazwane to będzie Konwentem Narodowym. I tutaj bardzo duże znaczenie właśnie odegrają jakobini oraz kordelierzy, tak zwani górale. I zgodnie z takimi, powiedzmy, że żądaniami demonstrujących Paryżan, 22 września roku 1792, ważna data, 22 września, powtórzmy to jeszcze raz, Konwent Narodowy zniósł monarchię i proklamował republikę. Teraz się będzie działo. Jakobini byli szczęśliwi, że wreszcie uzyskali wpływ na władzę, ale niestety ten wpływ będzie dramatyczny, ponieważ będzie z dnia na dzień rosnął coraz to większy terror.
Śmiercią tak naprawdę albo więzieniem karano za arystokratyczne pochodzenie, a utrzymywanie kontaktów z emigrantami, a nawet za odmowę wzniesienia okrzyku „Niech żyje republika!” można było stracić życie lub wolność. Więc dobrze się nie działo. Mało tego, w międzyczasie nawet przemilczano to, że sankiuloci wdarli się do paryskich więzień i wycięli praktycznie 1500 ludzi tam przebywających. No, dzieje się dosyć grubo. Mało tego, zaczyna bardzo pilnie pracować gilotyna, która zaczyna odgrywać coraz to większe znaczenie w tej rewolucji. Zaraz do niej jeszcze sobie wrócimy w formie ciekawostki, ale najpierw musi zginąć król. Dokładnie to Ludwik XVI zostanie ścięty, bo będzie oskarżony o zdradę i ścięty będzie 21 stycznia roku 1793. Jego losy podzieliła niestety później znienawidzona przez paryski lud jego małżonka, czyli Maria Antonina. Ale jakbyśmy szukali w rejestrach, w annałach, na przykład takiego Ludwika XVI jako króla, który był ścięty, no to go nie odnajdziemy, ponieważ on był osadzony i osądzony jako obywatel Ludwik Capet. Capet to jest nawiązanie do Hugo Capeta, który był założycielem dynastii Kapetyngów i mimo że sam Ludwik pochodził z dynastii Bourbonów, to ona była spokrewniona tak naprawdę z linią żeńską Kapetyngów, więc w sumie to wystarczyło. I można powiedzieć, że od tego momentu mamy koniec właściwie, że przynajmniej na tą chwilę, monarchii francuskiej. Hugo Capet zasiadł na tronie francuskim, tak na marginesie, w 987 roku. Jakie były skutki egzekucji króla? Bo te niestety były, no, daleko idące. Przede wszystkim wywołało to gwałtowną, wręcz straszną, taką panikę, reakcję wśród europejskich monarchów. Przeciwko Francji powstała tak zwana Wielka Koalicja, a w jej skład wchodzili poza Austrią i Prusami oczywiście, bo te już są cały czas w trakcie wojny. Mamy jeszcze Holandię, Wielką Brytanię, Hiszpanię, Portugalię, kraje niemieckie, kraje włoskie. No, ta Wielka Koalicja tak naprawdę powinna stłamsić w tym momencie bez najmniejszego problemu całą watachę, powiedzmy, że rewolucjonistów. No a jakobini nie dali za wygraną. Ogłosili oni nadzwyczajny pobór do wojska, który miał sięgać prawie 300 tysięcy mężczyzn w wieku od 18 do 40 roku życia. Jednak głównie to dotyczyło stanu trzeciego, który był niezadowolony z tego, że trzeba będzie jeszcze dodatkowo iść ginąć za republikę, kiedy oni byli w sumie to bardziej przywiązani jednak do króla. W związku z tym opór był wobec tej republiki coraz to większy, tym bardziej, że republika chciała osłabić wpływy Kościoła katolickiego, podporządkować sobie kler i to wszystko skumulowało się chociażby w Wandei, gdzie miało miejsce takie dosyć duże powstanie, które będzie tliło się przez kolejne 3 lata, będzie wspierane przez Brytyjczyków, gdzie tamtejsi mieszkańcy, powstańcy będą walczyć przez te owe 3 lata z regularnymi oddziałami republikańskimi. Finalnie Wandejczycy zostali pokonani, spacyfikowani i tysiące z nich niestety musiało zginąć.
No, dobrze nie było. No a wcale lepiej się nie zapowiada, że będzie, więc ta rewolucja to jest dramat. Wróćmy na chwilę do owej gilotyny. Może zacznijmy sobie od tego, skąd wzięła się nazwa, bo był taki pan jak Joseph Ignace Guillotin, który był lekarzem i proponował on mechanizm, by kara śmierci była bardziej humanitarna. Maszynę zbudowano na jego zlecenie, zrobił to Antoine Louis, dlatego nazywano ją początkowo Louisette, ale plotka oczywiście przypisywała ją Guillotinowi, więc została nam gilotyna. I w trakcie rewolucji francuskiej stała się ona symbolem brutalności tej rewolucji, ale także idei równości. Na jej ostrzu ginęli wszyscy, teoretycznie niezależnie od statusu społecznego, ale musimy pamiętać, że działo się to w różnym okresie czasu. No bo patrząc na to, że ginęli nawet najmniejsi mieszkańcy, w sensie najmniej znaczący, ale też i król, królowa, a później i politycy, do których sobie jeszcze za chwilkę dojdziemy. Poznajcie bardzo fajnego pana, bardzo miłego pana, Charles-Henri Sanson. To był słynny francuski kat, który wykonywał wyroki śmierci przez ponad 40 lat, głównie podczas rewolucji francuskiej. I to on stracił między innymi króla Ludwika XVI, królową, czyli Marię Antoninę, a także później takiego pana jak Danton czy Robespierre, do których jeszcze później sobie oczywiście dojdziemy. Sam Sanson wywodził się z długiej dynastii katów, a jego działalność obejmowała ponad 2900 egzekucji, w tym pierwszą wykonaną na gilotynie. Był znany z profesjonalizmu, dbałości o strój, postawy, szczegóły, no i oczywiście współczucie dla skazanych mimo wykonywania wyroków śmierci. Sam Sanson był swego rodzaju, można powiedzieć, że ulubieńcem widowni. Chyba miał swoich fanów, którzy mogli nawet przychodzić mu troszkę pokibicować podczas egzekucji. No bo było komu kibicować, gdyż sam pędził tak naprawdę na złamanie karku, tak, to jest taka gra słowna, no bo bił rekordy. Rekordy? Jakie one były? 300 osób w ciągu 3 dni. Dużo? Gdzie tam? Innym razem w czasie 13 minut pozbawił głów 12 skazańców. I to jest rekord. No i co? Było troszkę strasznie. Więc generalnie idziemy sobie wracamy właściwie do rewolucji, do dyktatury Jakobinów, bo to, co się przed chwileczką działo, co mówiłem w formie ciekawostki, no było właściwie wynikiem rządów owych Jakobinów. Oni zaczynają powolutku rządzić we Francji i w sumie wprowadzać swoje własne dziwne widzimisię. Ponieważ porażki na froncie spowodowały utworzenie przez Jakobinów w kwietniu w roku 1793 Komitetu Ocalenia Publicznego, który przejął pełne właściwie rządy w kraju. I tutaj nie byłoby nic dziwnego, jakby nie fakt, że zaczęli oni wprowadzać szereg zmian, które teoretycznie były demokratyczne, a tak naprawdę one miały na celu tylko i wyłącznie wzmocnić, a właściwie to umocnić ich pozycję u władzy. Jakie to były zmiany, które wprowadzali? Przede wszystkim chłopi otrzymali ziemię na własność, obniżono ceny żywności i to było dobrym krokiem. Później wprowadzili w pełni demokratyczną konstytucję, którą zaraz zawiesili, ponieważ musieli walczyć z kontrrewolucją. Więc Jakobini robili wszystko, aby tylko ludzie się ich bali. I tak będzie powstawał właśnie ten główny aparat terroru, którym był Trybunał Rewolucyjny, który wydawał w sumie tylko dwa rodzaje wyroków. Albo uniewinniające, albo skazujące na śmierć. Oczywiście tych drugich było zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Na czele Jakobinów oraz pomysłodawcą tego właśnie Trybunału Rewolucyjnego był Maksymilian Robespierre. Gość, który tak naprawdę na początku był raczej lubiany, można powiedzieć, że liczono na niego w takiej kwestii politycznej, ale później bardzo szybko stracił na znaczeniu, no i będzie musiał pożegnać się nie tylko z władzą, ale też i ze światem, bo zresztą zaraz do tego dojdziemy. W każdym razie, na mocy ustawy, którą uchwalił on oraz jakobini we wrześniu 1793 roku, którym właściwie można powiedzieć, że sporządzono listę ludzi, którzy są wrodzy wobec nowego ustroju i w ten sposób właściwie do więzienia trafiło blisko 500 000 osób. Następnie Maksymilian Robespierre zaczął się pozbywać swoich wrogów politycznych. Jednym z nich był Georges Danton. Jako że był on dosyć takich sowitych rozmiarów, no to Sanson, bo to ten sam kat będzie pozbawiał też jego głowy, musiał bardzo mocno zadbać o ostrze. Tym bardziej, że w kolejce było kilka osób, a Danton był ostatni. Na szczęście udało się ściąć głowę za pierwszym razem, co pokazuje też dosyć dobre przygotowanie do fachu pana Sanson. Kolejny przeciwnik polityczny, czyli Jean Paul Marat, był uwielbiany przez lud francuski już w tym momencie w odróżnieniu od Robespierre'a, więc był dla niego dosyć dużą konkurencją. Ale sam Robespierre nie mógł go wrzucić znowu do pana Sanson, żeby ten ściął mu głowę, bo można byłoby sugerować, że lud ogłosi Marata wręcz świętym. No i tu trzeba było to załatwić nieco inaczej. Jako że Jean Paul Marat był człowiekiem, który chorował na dosyć dziwną chorobę skóry i lekarz zalecił mu bardzo częste kąpiele w gorącej wodzie, to ten oczywiście do tego się stosował i nawet czasami 2, 3, 4 razy w ciągu dnia taką kąpiel zażywał. Jako że Marat również lubił korzystać z usług kobiet lekkich obyczajów, no czyli prostytutek, no to wiadomo było, gdzie on będzie, najczęściej w wannie. I tak do niego przychodzi Charlotte Corday, która była taką zapalczywą właściwie przeciwniczką Marata, bo bała się, że to radykalne, bardzo brutalne skrzydło Jakobinów mogłoby być przez niego obalone, więc postanowiła dźgnąć go w tętnicę, zrobiła to z precyzją niemalże chirurgiczną, no i chłop wykrwawił się w wannie. A sam ten obraz, który tu widzimy, śmierć Marata, jest autorstwa Jacques'a Louis Davida, czyli tego, o którym mówiliśmy wcześniej w oświeceniu, bo był przyjacielem Marata i podobno to on jako pierwszy go w tej wannie zobaczył. Charlotte Corday została na miejscu, została później schwycona, a następnie stracona. A Marat stracił życie i właściwie Robespierre też stracił swojego przeciwnika politycznego. Mówi się, że w trakcie Wielkiego Terroru miało zginąć prawie 40 tysięcy ludzi. Więc dosyć duża ilość, jakby nie patrzeć. A Robespierre szedł dalej. Opodatkował ludzi bogatych i zaczęto sprzedawać chłopom ziemię skonfiskowane kościołowi.
Wszystko generalnie dla rozbudowy armii, więc chciał zyskać sobie sympatię chłopów. Wyparto nawet wielką koalicję z ziem francuskich, zajęto Belgię, Holandię, więc sukcesy były. Jednak Jakobini zrobili coś, czego nie powinni robić i to chyba przechyliło szalę na niestety ich niekorzyść, ponieważ wypowiedzieli oni wojnę Kościołowi. Zaczęli wprowadzać śluby cywilne, pogrzeby cywilne, w sensie takie świeckie, próbowano dechrystianizować kraj, katolicyzm próbowano zepchnąć na margines i zastąpić przede wszystkim to wyznanie, tą wiarę katolicką nowym wyznaniem, a dokładnie to deistycznym kultem istoty najwyższej. Nawet opracowano specjalny kalendarz rewolucyjny, gdzie pierwszy rok rozpoczynał się 22 września roku 1792, czyli od momentu obalenia monarchii. Generalnie te decyzje oraz kolejne, które wiązały się z, powiedzmy, że finansami, ale też i wojną samego Robespierre'a i Jakobinów, zyskiwały coraz to większy opór i budziły coraz to większe kontrowersje. Nawet mówiło się, że skala terroru jest absolutnie niewspółmierna do rzeczywistych zagrożeń, które mogą gdzieś tam drzemać w ludności francuskiej. W związku z tym zaczęły się represje wobec ludzi, którzy zaczęli krytykować Robespierre'a. Rozpoczęły się tak zwane rekwizycje. Te rekwizycje to jest coś niebywałego, ponieważ to jest tak naprawdę zajęcie przez wojsko żywności lub tak naprawdę innych zasobów za odszkodowaniem i w tym momencie zmuszenie takich zwykłych chłopów do tego, żeby bidowali. W związku z tym to już było za dużo. Mało tego, zaczął się Robespierre i Jakobini rozprawiać z herbertystami, z wściekłymi, czyli innymi ugrupowaniami politycznymi, które w końcu się wkurzyły i w Konwencie Narodowym zawiązały porozumienie, które, oczywiście bez innych Jakobinów, które miało doprowadzić do obalenia Jakobinów oraz samego Maksymiliana Robespierre. I tak zawiązał się spisek przeciwko Robespierre'owi, który będzie miał swój finał 9 thermidora roku drugiego, a mówimy tutaj o kalendarzu oczywiście rewolucyjnym, a na nasz to będzie 27 lipca rok 1794. To wtedy właśnie w Konwencie Narodowym spisek się udał, ponieważ Robespierre został aresztowany, wcześniej chciał nawet strzelić sobie w głowę, ale trafił gdzieś w szczękę. No i to nic nie dało, ponieważ został on skazany na śmierć na gilotynie, czyli właśnie w tym momencie rewolucja pożarła swoje dzieci, swoje dziecko, jakim był w tym momencie Robespierre i mało tego, to właśnie Sanson wykonał tą egzekucję, więc Robespierre stracił życie i rozpoczyna się nowy etap we Francji. I w tym momencie władza została przejęta przez burżuazję, która wprowadza nową konstytucję, konstytucję roku trzeciego, uchwaloną w 1795 roku. Ona oficjalnie utrzymała republikę, natomiast z prawami, które miały być tak naprawdę tylko dla zamożnych obywateli, co oznaczało, że lud francuski może być dalej niestety z tego tytułu, ale niezadowolony. Dlaczego? Dlatego, że będziemy mieli zmiany, które będą godzić w ich prawa, chociażby to, że nie mogą dokonywać wyboru władzy. No ale już wcześniej dokonali tego wyboru, no Jakobini przejęli tą władzę, gdzie później no jednak zatruli życie Francuzom. W każdym razie na mocy tej konstytucji roku trzeciego będziemy mieli władzę ustawodawczą, która będzie należeć do Rady 500 oraz do Rady Starszych. Powrót do starożytności. Rada Starszych, czyli Geruzja, była w starożytnej Sparcie. Rada 500 była w starożytnych Atenach.
Magia. Mało tego, będziemy mieli władzę wykonawczą, którą będzie miał sprawować taki organ, który będzie organem pięcioosobowym i nazywać się będzie dyrektoriatem. I tak już kończąc właściwie ten temat do starożytnych Aten, starożytnej Sparty, jeszcze za niedługo na kolejnym temacie dołączy starożytny Rzym, bo będziemy mówili już o konsulach, więc będzie całkiem wesoło. A teraz idziemy sobie do, jeszcze nie notatki, tylko do znaczenia samej rewolucji, ponieważ doszło niemal do całkowitej likwidacji pozostałości systemu feudalnego. Feudalizm przestał w ogóle istnieć. Zaczęło się kształtować nowe społeczeństwo obywatelskie, które będzie złożone, w sumie na razie teoretycznie, z ludzi równych i wolnych. To jeszcze będzie dopracowane w późniejszych latach. Utrwalono monteskiuszowski trójpodział władzy, który wcześniej był w Stanach Zjednoczonych, później był w Polsce w Konstytucji 3 maja, a teraz jest we Francji i to po raz któryś, bo republikańsko. Później do tego dojdą zdobycze rewolucyjne, które będą inspiracją dla innych mieszkańców ówczesnej Europy, gdzie będą oni starali się wprowadzać pewne zmiany, które w wyniku tej rewolucji można uznać za jakieś tam pozytywne. Choćby to, że można głosować przez różnych obywateli. No i z negatywów niestety doszło do tego, że rewolucja przyniosła katastrofalne właściwie straty ludnościowe, gospodarcze i kulturalne we Francji, ale też i z negatywów chyba możemy powiedzieć, że w tym momencie wykształci się albo urośnie właściwie w potęgę pewien niski pan, znaczy w sensie niski, no nie za wysoki w sensie takim, pan, który przejmie władzę i który będzie dalej siać tę pożogę wojenną w całej Europie, ale o nim w następnym temacie. Teraz wjeżdża notatka. Biały ekran i mamy pojęcia, postacie, no i daty. I teraz możemy lekcję zakończyć. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawę za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam. Dziękuję i do widzenia.